Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Bóg chce rozmawiać z każdą i każdym z nas, bo przecież rozmowa buduje relacje. Z rozmowy w Nazarecie wyszło piękne dzieło, wcielenie Syna Bożego Jezusa Chrystusa. Jaki może być owoc mojego spotkania i mojej rozmowy z Bogiem? Co potrzeba, aby to spotkanie było rzeczywiście owocne? Spróbujmy wyłuskać z postawy Maryi kilka ważnych myśli do naszej modlitwy. Po pierwsze, miej czyste serce. Nie tylko na święta, ale jak najczęściej, najlepiej zawsze. Maryja miała ten przywilej czystego serca zawsze, jest przecież niepokalanie poczęta. Przepraszajmy często Boga za grzechy, nawet najmniejsze, krusząc serce na początku modlitwy. Po drugie, słuchaj i rozważaj. Ona rozważała w swym sercu słowa Archanioła. Nie wiedziała, o co chodzi, ale nie dała spokoju, kiedy ją to poruszyło w głębi. Choć nie rozumiem Słowa Bożego, to nie mam się zniechęcać, ale trwać w ciszy, słuchając jeszcze raz i jeszcze raz. Po trzecie, pozwól Bogu działać. Archanioł zapowiada, że to Bóg będzie działał w jej życiu, że to wszystko, co ma się stać, będzie prowadzone przez Niego. Mam dać się Bogu poprowadzić, nie chcieć po swojemu, ale żeby On przejął stery, żeby to On decydował.
Po czwarte, odpowiedz. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Taką odpowiedź usłyszał Bóg prosto z serca Maryi. Ona zostawiła wszystkie swoje troski u Boga, wiedząc, że On poprowadzi. Usłyszane słowo, całe spotkanie zmienia życie. Nie bójmy się zaufać jak Maryja, do końca, aż po krzyż i pusty grób. Zadanie na dziś. Włącz się w modlitwę z papieżem i całym chrześcijańskim światem o godzinie dwunastej, odmawiając Ojcze nasz. A jeśli minęła już dwunasta na twoim zegarku, pomódl się w ciszy, korzystając z fragmentu Słowa Bożego, choćby z dzisiejszej Ewangelii. Wzbudź w sobie żal za grzechy, nawet te najmniejsze. Słuchaj, rozważaj i odpowiedz Bogu swoim tak. Maryjo, ucz nas modlitwy, spotkania z Ojcem, spędzania czasu z Jezusem, tak jak Ty Go przeżywałaś.